Jedna z dziewczyn z ekipy może wejść do oktagonu i to o wiele większa niespodzianka, niż wam się wydaje. Konopski wspaniale poprowadził ciąg dalszy dramy. Abstra są chyba obecnie u szczytu kariery. Ponad dwuletni stream został przerwany przez YouTube'a oraz Fame całkowicie wyrzuciło ikonicznego zawodnika ze swojej federacji. Zaczynamy. Pewnie kojarzycie Lofi. Jest jeden stream, który za każdym razem wyskoczy wam na samej górze, jak tylko wpiszecie Lofi w wyszukiwarkę. Działał on nieprzerwanie aż od dwa tysiące dwudziestego do momentu, aż YouTube w tym tygodniu go nie przerwał z powodu jakiegoś zgłoszenia, które jak się potem okazało było niesłuszne. Jak teraz wejdziecie na zapis tego live'a, to jak się okazuje zrobił ponad siedemset milionów wyświetleń. Jest to trochę szczęście w nieszczęściu, bo zawsze byłem ciekawy, ile osób w to kliknęło. Live trwał około dwadzieścia jeden tysięcy godzin, co w przeliczeniu daje osiemset siedemdziesiąt pięć dni. Jeżeli ty jesteś wyjątkiem i pierwszy raz w ogóle słyszysz o tym streamie, to możesz się pochwalić w komentarzu. Kanał, na którym stream był transmitowany, już oczywiście odpalił nową transmisję, którą regularnie można słuchać. Tamtej niestety chyba jeszcze nie da się odpalić. Jeżeli coś się zmieniło, to na pewno w tym momencie wyświetli wam się na ekranie. Korzystając z okazji wspomnę o Cyterze, który robi bardzo podobną klimatycznie muzykę i słyszycie ją teraz w tle, link macie w opisie. Jeżeli ty to teraz oglądasz i jesteś pewny lub pewna, że Wersow nigdy nie zawalczy w oktagonie, no to jesteś w błędzie, bo tak jak się dowiedzieliśmy na aferkach, Wersow zaczęła trenować M M A i wcale nie wyklucza walki w oktagonie.
Ona już trenuje od jakiegoś czasu. Mogę wam zlikować. Rozmawiałem z Wersow o potencjalnej walce. Niewykluczone.
W aferkach zagościła nowa gwiazda Prime M M A, czyli Bagietka, i posłuchajcie, czym się z nami podzielił.
Bagieta, jeżeli mogę, oczywiście nie musisz mówić, ale y, masz dalej, rozumiem, jakiś dług?
Tak, tak, ja to na bieżąco ten, także
A mo- jesteś w stanie mi powiedzieć, ile to jest? Twoje gdzieś tam.
siedemdziesiąt tysięcy.
Na ten moment stream ma około połowy miliona wyświetleń, a cały dochód z donate'ów z tego streama został przeznaczony na pomoc dla Bagietki. Boxdel na story podał z grubsza wszystkie statystyki i powiedział, że to był naprawdę historyczny live.
Dziękuję wszystkim za zajebistego streama z Bagietą, wojna na donaty z Casio, newsy, wywiad z Bagietą. Naprawdę, uważam, że to był jeden z najfajniejszych streamów, jaki w życiu zrobiłem.
Nawet jeżeli nie interesujesz się Fame M M A, no to warto wiedzieć, że Norman Parke został już całkowicie wydalony z federacji. Jako powód w oficjalnym oświadczeniu podają to, że wyszedł do Prime M M A po prostu na trzy walki w momencie, kiedy miał pozwolenie tylko na jedną. Poza tym, kiedy Fame M M A chciało odkupić od niego sztabkę złota, którą Norman wygrał na jednym z ich eventów, Norman dostał pieniądze, ale nawet nie był w posiadaniu tej sztabki, czyli krótko mówiąc ich oszukał. Jestem ciekawy, jak to w ogóle wpłynie na jego karierę. Na ten moment, jak widać, na razie niespecjalnie się przejął. Abstra wypuściło film wyśmiewający polskich streamerów i po prostu nie mogłem sobie odmówić dodania tego do filmu. Wiele osób nie wie, że oni po tym swoim lekkim upadku, no w sumie to mocnym upadku, dalej są w grze i mają się naprawdę świetnie. Wydaje mi się, że te osoby naprawdę bardzo dużo omija, bo w porównaniu do tego, co kiedyś pamiętam, teraz gra aktorska chłopaków i po prostu poczucie humoru może po prostu wpasowują się w mój gust, ale moim zdaniem jest to naprawdę idealne. Treści, które wypuszczają, mimo tego, że jest ich naprawdę dużo, cały czas trzymają poziom i widać, że po prostu są zrobione z pomysłem. Proponuję to sprawdzić, to oczywiście moja subiektywna opinia, ale patrząc na komentarze wcale nie jest taka odległa od reszty.
Boks! Ale super, krzyknąłem boks.
Kolego, przepraszam cię, ja rozumiem, streamy, I R L, ja to
Boks, jak krzyczę i oni, wiesz. <laughs> No.
wiem. E, właśnie skończyłem osiemnastogodzinną zmianę na neurochirurgii, miałem bardzo trudnych pacjentów, musiałem grzebać w mózgu, naprawiać słuch, naprawiać wzrok.
Ja... A ja dwie godziny na Twitchu streamowałem. Boks!
Po co komu neurochirurdzy? O, jak to się mówi? Nie znam alfabetu, przepraszam. Znaczy nie przepraszam, idol.
Teraz pora na skrót odpowiedzi Konopskiego na film Wardęgi. Konopski w odpowiedzi na zarzut o mocną inspirację loga swojego sklepu Philosophy Wear odpowiedział, że oficjalne logo było objęte taką licencją, która po prostu umożliwiła mu wykorzystanie go nawet w celach komercyjnych. Ponadto zarzuca Wardędze, że tamten celowo zataił ten fakt, żeby Konopski oberwał mocniej wizerunkowo.
Piątego marca dwa tysiące osiemnastego roku Andriy Larin opublikował swoją pracę.
Ojej, stop, stop, stop. A... A co to jest? Dlaczego Wardęga obciął screena, kiedy linijkę wyżej miał dokładnie napisane, że te modele były na najbardziej swobodnej licencji C C cztery zero, która pozwala na dobrowolny użytek, nawet komercyjny?
Konopski nareszcie skomentował zablokowanie na swoim kanale słowa Revo, dodanie go do blacklisty. Twierdzi, że chwilowo wrzucił je tam z tego powodu, że ludzie pod jednym z jego filmików zaczęli masowo mówić, że skopiował film od Revo, co według niego, spodziewam się, było nieprawdą, skoro to słowo zablokował. Potem po prostu zapomniał je zdjąć, a jak kilka dni później Revo zauważył to, Konop uznał, że tego z tej listy nie wyrzuci, żeby się trochę podroczyć. Taką argumentację otrzymaliśmy, jak jest naprawdę nigdy się nie dowiemy, więc temat zamknięty. Studio Toei od Dragon Balla odpisało Konopskiemu w sprawie koszulek Wardęgi. Powiedzieli, że każdy może używać tego chińskiego logo, jeżeli nie jest to w żaden sposób wiązane z marką Dragon Ball. Przepraszam za nazewnictwo, ale każdy wie, co mam na myśli, mówiąc chińskie logo. Konopski zarzuca Wardędze, że ten umyślnie łączył swoje koszulki z Dragon Ballem, na przykład dodając jakieś nawiązania do tej mangi w opisie swoich ubrań, co już według Konopskiego i według tamtej marki, tak jak Konopski to pokazał, nie jest legalne.
Posiadam faktury potwierdzające zakup.
Ojojoj, nie mówiłem nigdzie o symbolu, tylko o wizerunku. A jak już mówimy o prawach wizerunkowych, to może wytłumacz wszystkim twoją inspirację, kiedy zmieniłeś symbol popularnego anime i sprzedawałeś ciuchy, podszywając się pod ich wizerunek. I całe to twoje p***lenie o znaczkach kanji, fakturach i tak dalej to po prostu odwracanie uwagi od sedna sprawy. Wysłałem zapytanie do studia Toei z zapytaniem, czy sprzedawanie ciuchów z zmienionym znakiem kanji, czy potrzeba na nią licencję. Zgadnijcie, co odpisali. Ludzie mogą sprzedawać zmodyfikowane wersje kanji, dopóki nie są promowane z żadnymi nawiązaniami czy skojarzeniami z franczyzą Dragon Balla. Sam nawiązywałeś w opisie i komentarzach do Dragon Balla i Smoczych Kul. Promowałeś się rekwizytami i opisem bezpośrednio nawiązującym do Dragon Balla.
Konopski odniósł się też do podawania jako dowód w filmie komentarza, w którym ktoś na TikToku napisał, że znalazł w płatkach Jamers kamień. Konopski puścił całego newsa i pokazał, że z kontekstu nie wynika, jakby podawał to jako dowód, tylko wręcz sam wyśmiewa ten komentarz, tak to przynajmniej zrozumiałem.
Teraz zobaczcie sami tego newsa w pełnym kontekście. Bo ostatnio na TikToku pojawił się filmik Juszesek, w którym porusza temat jednych z płatków Jamers, promowanych przez Dubiela i Natsu. Na opakowaniu tych płatków znajduje się informacja, że produkt jest wegański, natomiast zawierają one czerwony barwnik E sto dwadzieścia, który otrzymywany jest od włoków i jaj mszyc, co po prostu wprowadza konsumenta w błąd. Ktoś napisał w komentarzu, że to pewnie jest po prostu zwykła pomyłka z ich strony. Pojawiły się nawet opinie, że to jest już oszustwo, a nie żadna pomyłka. Ktoś w ogóle napisał, że znalazł w tych płatkach kamień. Sylwo jednym zdaniem przeczytanym dla beki stworzył całą narrację, że mszczę się na danym i zrobiłem całego newsa o kamieniu w płatkach.
W sprawie niepłacenia swoim researcherom Konopski skwitował to w ten sposób, że po prostu nie wiedział o tym, że tamta dziewczyna nie dostała pieniędzy, płatność regulował, ale żadnych screenów nie dostaliśmy.
Do mojego brata przyznam ci rację, jako mój brat nie powinien wstawiać takiej storki, Było to żałosne. Przede wszystkim Instagram Roberta był prywatny, dostęp do niego miało wąskie grono znajomych i osób, które ręcznie akceptował. Te storiesy miały po sto albo dwieście wyświetleń od ludzi z jego najbliższego grona, a to, co odbałeś z jego drugim storiesem, to już ci się należy nagroda Złotego Goebbelsa. Wardęga pokazał drugą storkę i zrobił szybkie, sprytne zbliżenie, ucinając cały kontekst. Każdy to odebrał, jakby mój brat atakował i wyzywał Nitro. Jak to wyglądało naprawdę? Mój brat zrobił sobie zdjęcie z banerem, murem za wujem i ogólnie kibicował wtedy Nitrowi. Jego znajomy, który był za Xayoo, przerobił to zdjęcie i wrzucił do siebie, na co mój brat zareagował, że wybaczcie ziomkowi. To był ich prywatny spór w walce Xayoo Nitro na prywatnym Instagramie. Niestety Nitro czy Takewan złapali się na te fragmenty na swoich live'ach i zaczęli obrażać i wyciągać brudy na mojego brata, bo odebrali to dokładnie tak, jak zaplanował to Druid.
Jeżeli kogoś interesuje sprawa z kopiowaniem filmu Świeżaka, no to polecam po prostu ostatecznie wejść na film Świeżaka i go obejrzeć, tak samo z filmem Konopa, no bo tutaj mamy tą samą argumentację, co już poruszaliśmy w jednym z poprzednich filmów. Teraz trzeba poczekać na odpowiedź, bo reszty argumentów nie da się za bardzo skomentować bez opinii Wardęgi, to są głównie zarzuty i bardzo często powtarzane już z poprzednich filmów. Jeszcze warto dodać, że Konopski przyjął propozycję Sylwestra.
Co do propozycji,
Odwiedzimy każdy komisariat w Warszawie i ja poproszę o wszystkie moje zeznania we wszystkich sprawach. Jeśli tam się znajdą takie zeznania, o których ty mówisz w swoim filmie, no to ja, cię, ja nagram wideo przepraszające. Ale jeżeli w tych wszystkich komisariatach w Warszawie okaże się, że takich zeznań nie ma, to pojedziemy do Ślą- na Śląsk i Leksiu będzie ci całą noc siedział na mordzie. Co ty na to?
challenge accepted. Dawaj dzień, miejsce, godzinę, przyjrzymy sobie wszystkie twoje zeznania, jakie składałeś.
Podsumowując, moim zdaniem bardzo fajny film, bo po prostu bardzo fajnie się go oglądało. Czekamy na odpowiedź Wardęgi, ale to już pewnie dwudziestego lipca na konferencji. Ode mnie to tyle, odcinki są regularnie, zostaw coś po sobie, jeżeli się podobało. Do usłyszenia.